Nagrywam filmik.
Na dupę.
No, udowodnić ci?
No.
Wiesz, że wszyscy, co, wszystko co mówimy, to on to nagra.
Tak.
Ja nie mam mikrofonu. A jest, żartowałem. No i dobrze.
Witam fiuty.
Siema!
Co jak powiedział siema?
Ja.
Seba.
Ekspię na orka. Ale zamula ładnie.
Jakie drifty, nie Tokio.
Weź sobie rób wyścig, a nie drift zrobisz ty.
<laughs> Drifty. Jaki masz kolor?
Ja?
No.
Ale co kolor?
Samochodu.
Tam czerwony.
No to się zmień.
Czer... Nie chcę mi się tak co niedługo lepszy kupię.
Za co?
Za kasę. sto szesnaście tysięcy mam. Na tym dziewiątym levelu gram teraz. I wyprzedzi...
To ja mam już jedenaście tysięcy.
Tak, a ja mam jed jeden milion na, na, na siedemnastym levelu.
No ale ty... Wiesz, kup, kupiłeś sobie, kupiłeś to za boosty chyba, nie?
Seba, Seba.
Ten samochód.
No i co?
A co to są te boosty?
No.
To się doładowuje za kasę na telefonie.
Było... Tak jak S E w Margonem.
A. A ile kosztuje jeden boost?
Ja.
<laughs> Jeden.
<laughs> No weź to zobacz na y, ten. Need for Speed.
No, pię- pięćset boostów kosztuje dwa coś chyba.
Jo, a Paga, Pagani Zonda.
A ile samochód?
Pagani Zonda Cinque kosztuje chyba osiem, osiem tysięcy boostów. Czy tam siedem.